Dzień dobry, witam Ciebie bardzo serdecznie w trzecim już materiale wideo z serii, gdzie pokazuję krok po kroku takie zaawansowane metody do wykorzystania na Facebooku, ale niedostępne na Facebooku. Po co? Po to, abyś zarabiał więcej, sprzedawał więcej, żeby Twój biznes w internecie mógł się rozrastać i żeby każda osoba mogła zrozumieć, że internet jednak jest poważnym medium do wykorzystania rozwoju własnej firmy w sieci, nawet jeżeli jest to firma door to door, firma bardziej bezpośrednia, firma MLM i tak dalej, masz naprawdę bardzo duży potencjał do tego, aby wykorzystać internet i te materiały, pierwszy i drugi, także ten trzeci ma za zadanie właśnie Tobie to pokazać. Dziękuję za wszystkie komentarze, które się pojawiły pod wcześniejszymi materiałami wideo. Jest ich aż kilkadziesiąt, kilka tysięcy osób obejrzały materiały, tak więc bardzo mnie to cieszy, jestem bardzo pozytywnie zaskoczony, że to tak do szerokiego grona osób właśnie te materiały trafiły, że są one wartościowe i że Wam się podobają. W tym materiale natomiast będzie troszeczkę inny materiał, będzie to materiał troszeczkę bardziej techniczny. Jeżeli spodziewasz się jakichś fajnych emocji i tak dalej, że super ciekawie się będzie oglądać, ciekawie pewnie tak, natomiast nie będzie to prowadzony materiał w taki sposób, żeby Cię porwać, ponieważ tutaj będę miał za zadanie przedstawić Tobie taki konkretny case krok po kroku, w jaki sposób zacząć w ogóle budować kampanię. Chciałbym pierwszy krok wykonać za Ciebie po prostu, zaplanować całą kampanię, a wykonanie pozostawiam już Tobie, aczkolwiek nie do końca. Na samym końcu zostawiam standardowo informację bardzo ciekawą dla tych osób, które chcą skutecznie budować kampanię. Tak więc bardzo serdecznie Ciebie zapraszam na trzeci, tak ładnie szkoleniowo pokażę, trzeci materiał wideo. Jeżeli widzisz mnie pierwszy raz, to jeszcze się przedstawię. Nazywam się Daniel Bossy i to ja będę miał możliwość za chwileczkę na tej tablicy, która w magiczny sposób wypełni się treścią, pokazać, w jaki sposób buduje się strukturę content marketingu z elementami zaawansowanymi pokazanymi w materiale pierwszym i drugim i nie tylko. Tak więc zapraszam serdecznie.
Witam zatem po tym krótkim wstępie. Jak widzisz, magia jest taka, że tablica już została wypełniona. Tak więc w sumie wystarczy mi teraz powiedzieć dziękuję za obejrzenie materiału i życzę wielu efektów. Natomiast tak nie zrobię, oczywiście chcę Ci wytłumaczyć dlaczego, co, jak, z czym się je, aczkolwiek jeżeli obserwujesz mnie od dłuższego czasu, to ta infografika będzie dla Ciebie stosunkowo jasna i nie powinno być tutaj żadnych pytań. Natomiast przypominając jeszcze z materiału drugiego, jak dobrze wiesz, tutaj mamy ludzi, którzy będą mieli kupować od nas produkty. To są osoby, które mają trafić na naszą stronę, na nasz sklep, na nasz blog. To te osoby mają w pewien sposób dać Tobie, mówiąc wprost, zarobić, tak? No bo nie oszukujmy się, prędzej czy później to wszystkie te rzeczy prowadzą do tego, żeby wygenerować jakiś dochód. Tak więc między tymi osobami a naszym produktem, jak widzisz, dzieli naprawdę bardzo dużo rzeczy. I oczywiście moglibyśmy zrobić tak, że te osoby od razu skierujemy na nasz produkt. Natomiast jeżeli oglądałeś drugi materiał, to doskonale wiesz, że jest to błąd, chociażby z tego powodu, że jeżeli mamy 1000 osób, które trafią na naszą stronę, bardzo mała część w tym pierwszym kontakcie z Tobą skorzysta z Twojej propozycji, dlatego też większość osób ucieknie z tej strony i nie wróci do Ciebie, a żeby wróciła, będziesz musiał znowu wygenerować reklamy, czyli znowu będziesz musiał za to zapłacić. Dlatego też stworzyłem dla Ciebie cały system, można powiedzieć, takiej podstawy marketingu internetowego z zawarciem także zaawansowanych metod, po to, aby zwiększyć częstotliwość sprzedaży przede wszystkim, wartość sprzedaży, ponieważ content marketing opiera się przede wszystkim na tym, aby dostarczać wartość klientowi, klient Ciebie poznaje, lubi Ciebie, ufa Tobie i wtedy dopiero Tobie płaci. Dlatego też wszystkie te elementy, one są właśnie zrobione w taki sposób, aby tą zasadę spełniały. Mam świadomość tego, że teraz w tym momencie patrząc na tablicę nie za wiele możesz widzieć, tak więc ja w trakcie materiału będę także powiększać ten obraz i będzie wszystko widoczne. Też w materiale, w linku na dole możesz sobie ten zdjęcie tej infografiki pobrać bezpośrednio na dysk, możesz sobie wydrukować, tak więc na pewno będzie dla Ciebie wszystko czytelne. Od czego zaczynamy? W pierwszym materiale wideo pokazywałem Tobie, w jaki sposób generować ruch. Tak więc te osoby z Facebooka, stworzyliśmy sobie grupę odbiorców, te osoby z Facebooka kierujemy na nasz post. Post z linkiem, pokazywałem też na szkoleniach, w jaki sposób go zrobić. Post, w którym będzie zawarty link, bądź też kiedy kliknie się w zdjęcie, to będziemy przekierowani na stronę, tak? Czyli z linkiem, który będzie zawierał się właśnie w takiej metodzie reklamowania website click per like page. Przypominam, to nam będzie dawać to, że wszystkie te osoby, które przejdą na naszą stronę, to te przejścia będziemy mieli kompletnie bezpłatne. Zapłacimy dopiero wtedy, kiedy ktoś kliknie like page, dopiero wtedy za tą osobę zapłacimy. Natomiast wszystkie inne działania, lajki, share, komentarze, przejście na naszą stronę, na czym nam najbardziej zależy, wszystkie te rzeczy będziemy mieli za darmo. Tak więc to jest bardzo duży, bardzo duży plus. Tak więc to, co musimy stworzyć na Facebooku, To polecam Tobie, żebyś sobie testował, ponieważ możesz jeszcze nie mieć wyrobionego takiego, nie wiem, instynktu, co będzie działać najlepiej. Wygenerować sobie 3 takie posty z różnymi grafikami bądź też z różnymi tekstami, po to, żeby zobaczyć, który jest najlepszy i wtedy na przykład reklamę zostawić tylko i wyłącznie na tym poście, a resztę postów, na przykład resztę reklam wyłączyć, tak? Tak więc to jest pierwsza rzecz, którą trzeba zrobić. Musimy mieć taki element, taki zapłon, który będzie nam generować ruch. Kolejną rzeczą, którą musimy zrobić, to jest piksel konwersji. Piksel konwersji, który będzie nas informować o tym, która właśnie reklama działa najlepiej. Nie chodzi nam o to, żeby zobaczyć, która grupa klika najlepiej w reklamy, tak? Czy która reklama jest najlepiej klikalna. To jest też ważne oczywiście, natomiast co jest ważniejsze? Ważniejsze z tej klikalności jest to, ile z tych osób, które klikną w reklamę, zrobią jakąś czynność, o której nam chodzi na naszej stronie, tak? Czyli dokonają subskrypcji, pobiorą jakiś materiał, kupią coś, to właśnie piksel konwersji te rzeczy nam będzie pokazywać. W tym przypadku na przykład będzie nam pokazywać, ile osób zapisało się, ile osób podało swój adres mailowy i wpadło do naszej bazy, bo na tym się będziemy skupiać. Tak więc te dwie rzeczy przede wszystkim, piksel konwersji i post, który będzie tym elementem zapłonowym, na Facebooku musimy zrobić, tak? Później, kiedy ten post już będzie kierować na naszą stronę, to to musi być strona, przede wszystkim strona lądowania. Tak? Strona lądowania, landing page, squeeze page, różnie ta strona jest nazywana. Natomiast ta bardziej będzie taka właśnie squeeze page'ową stroną. Dlaczego? Ponieważ ona ma mieć tylko jedno zadanie, zadanie takie, aby uzyskać adres mailowy od tej osoby, która na tej stronie będzie. Tak? Przykład takiej strony możesz teraz zobaczyć właśnie na ekranie. Ta strona ma formularz zapisu, ma konkretną wartość, tak? Czyli zostaw adres mailowy, aby na przykład obejrzeć materiał wideo, aby pobrać e-book, aby zobaczyć infografikę, aby zapisać się na szkolenie, aby pobrać narzędzie na przykład, aby się zarejestrować bezpłatnie na naszym portalu i tak dalej, i tak dalej. Tych rzeczy może być naprawdę wiele. I jak widzisz, to co też tutaj zaproponowałem, to zrobić kolejny test, która strona, strona lądowania squeeze page'owa, będzie działać najlepiej. Z tego też powodu tworzymy sobie 2, 3, 4 strony i cały ten ruch, te 100%, które będziemy mieli wygenerowane, puszczamy sobie przez te strony. System do split testu, do testów AB będzie robić to automatycznie. Pokaże to dzięki Tobie to, trochę nie po polsku powiedziałem, ale wiesz, o co chodzi, która strona działa najlepiej. Jeżeli na przykład ta strona ma 40% konwertuje, ta strona 30%, a ta 20%, to dzięki temu będziesz wiedział, czy wiedziała, że ta strona, ona najwięcej dla Ciebie zarabia, ponieważ na przykład na 1000 osób 40% się zapisuje, to znaczy, że masz 400 osób. Natomiast na tej stronie, która konwertuje na 20%, tych osób będziesz miał 200, przy tym samym budżecie, przy tym samym ruchu. A ponieważ chcemy jak najlepiej ten ruch wykorzystać, to wtedy wywalamy sobie te strony Tak? Zostawiamy tylko tą stronę, no i wtedy znowu optymalizujemy naszą kampanię, optymalizujemy nasze działania. Tu zostawiliśmy jeden post, który najlepiej działa, tu zostawiamy stronę, która działa najlepiej, dzięki temu wiesz, że masz do tego momentu tą kampanię najlepiej zoptymalizowaną. Tak więc mamy wygenerowany ruch, zbieramy zapisy na listę mailingową, dlatego też tutaj musimy mieć podłączony jakiś system do maili responsywnych. GetResponse, Fresh Mail, Implbot, MailChimp, różne, różne warianty masz do wyboru. Różnymi rzeczami też się różnią, dlatego warto zobaczyć, który co proponuje. Jak dobrze wiesz i przyznaję, ja korzystam z GetResponse, jestem zadowolony, korzystam jeszcze z jednego systemu, ale podstawowym jest właśnie GetResponse. I co ten system będzie nam robić? Co on będzie powodować? Będzie on właśnie dostarczać wartość. Dlatego tutaj mamy wiadomość pierwszą, wiadomość drugą, może być wiadomość trzecia i tak dalej. I teraz co w tych wiadomościach może być? W tych wiadomościach dajemy rzeczy, które będą powodować, że klient nas polubi, klient nas pozna, klient nam zaufa, klient nam zapłaci. A w kolejności jakiej? Poznaj, polub, zaufaj, zapłać. I wtedy dopiero przechodzimy do sprzedaży. Maksymalizujemy wtedy prawdopodobieństwo tego, że klient od nas kupi, ponieważ nie kupuje już od osoby, której nie zna. Nie kupuje od osoby, której nie ufa, tak? Ale kupuje od osoby, która jest doradcą bardziej, a nie sprzedawcą i wtedy te sprzedaże naprawdę są o wiele, o wiele większe. Ten system sprzedażowy jest odwrócony. Dlatego jeżeli chcesz właśnie budować sobie taki system marketingu, to właśnie zawierając wiadomości mailowe, zawierając content w tych wiadomościach, no maksymalizujesz prawdopodobieństwo tego, że ta sprzedaż będzie znacznie większa i że ona będzie częstsza przede wszystkim. Natomiast jak widzisz, to nie jest koniec schematu jeszcze, to jeszcze nie jest wszystko, tak? Dlaczego? Ponieważ to, co się dzieje po wyjściu ze strony lądowania, to, co możemy zrobić i też w pełni zautomatyzować, co się będzie działo bez naszej wiedzy, to jest wyświetlenie strony tak zwanej thank you page, czyli strony, która będzie stroną dziękuję za to, że się zapisałeś. I teraz co może być na tej stronie? Na tej stronie może być wiele rzeczy. Mogą być jakieś informacje o tobie, zachęcenie do polubienia fanpage'a, może być skierowanie na jakiś dodatkowy materiał wideo. Natomiast to, co ja najbardziej polecam robić, to przede wszystkim to, aby na tej stronie już sprzedawać. Dlaczego? Ponieważ doskonale to znasz, tankując na przykład na stacji benzynowej, masz proponowaną kawę albo hot doga. I to samo tutaj. Twój klient już jest w jakiś sposób zaangażowany. Tak? Twój klient wykonał jakąś interakcję, jakąś akcję, doszedł do jakiejś interakcji, zostawił swój adres mailowy. Dlatego ten klient, on jest tak zwanym, można powiedzieć, ciepłym klientem. Dlatego warto mu już coś zaproponować. Warto dać tutaj jakiś produkt, oczywiście tak niskobudżetowy, niech to nie będzie produkt za kilka tysięcy złotych, ale niech to będzie produkt taki, można powiedzieć, wejścia, takiego poznania, tak? Za to, że się zapisałeś, chciałem Tobie to wynagrodzić, masz tutaj produkt na przykład za tyle czy za tyle złotych, za kilkanaście złotych, abyś mnie poznał, ocenił, zobaczył, jak to wszystko wygląda, nasza firma, jak prosperuje i tak dalej.
Tak więc tutaj generujemy pierwszą sprzedaż. Według mnie jest to jedna z ważniejszych sprzedaży prowadzona w całej kampanii. Dlaczego? Ponieważ za pomocą tej sprzedaży finansujemy sobie wszystkie działania marketingowe prowadzone na Facebooku. Tak więc ta sprzedaż, ona powinna być zoptymalizowana właśnie w taki sposób, aby 100% kwoty, którą wydamy na reklamę, ona automatycznie nam się zwróciła w tym miejscu. Dlatego też nie bez powodu mamy kolejne etapy, które będą nam upsellowały tego klienta. Jeżeli klient się zdecyduje na pierwszą opcję, proponujemy później opcję drugą, droższą. To są tak zwane kolejki upsellowe, które będą proponowały klientowi coraz to produkt bardziej zaawansowany, oczywiście w korzystnej cenie, tak, ponieważ jest to wyjątkowa oferta. No i klient będzie miał możliwość z tego skorzystać, a Ty będziesz miał możliwość na tym zarobić, tak, i sfinansować sobie tą kampanię w całości i wyjść jeszcze naprawdę na duży, na duży plus. Natomiast tutaj zrobiono jeszcze jedną rzecz. Na tej stronie Thank You Page, jak widzisz, stworzono sobie grupę odbiorców za pomocą tworzenia grup odbiorców na Facebooku. Się wkleja też taki piksel na tą stronę, pokazywałem to na moim szkoleniu. I Facebook w tym momencie zbiera te osoby, które są na Twojej stronie, na tej stronie, zbiera te osoby i do tych osób mamy możliwość znowu wysłania reklamy. Tak, znowu to będzie post z linkiem i link będzie już kierować bezpośrednio na stronę sprzedażową. I teraz różnie to sobie możesz rozwiązać, w zależności od tego, na co będziesz chciał kierować. Może być to strona upsellowa, czyli drugiego produktu, może być to zupełnie inny produkt, może być to produkt w zależności od tego, co klient ogląda na Twojej stronie na przykład. Tak więc tych możliwości jest naprawdę bardzo wiele. Na jednym ze szkoleń właśnie o remarketingu na Facebooku trwało ono prawie 3 godziny bodajże, właśnie o tych elementach mówiłem, tak więc jest tam naprawdę bardzo dużo, bardzo dużo rozwiązań. Zwróć więc uwagę na to, o tak, że tych etapów, że tak powiem, rozwoju Twojego klienta, no jest kilka, tak? To nie jest tylko tak, zobacz mój produkt, kup i koniec, tylko że ta relacja, ona jest pielęgnowana w jakiś sposób i do tego właśnie służy content marketing. W pierwszym materiale wideo pokazałem Tobie, w jaki sposób ten ruch generować, czyli jak zbierać te osoby. W drugim materiale pokazałem, w jaki sposób te osoby pobierać do bazy mailingowej i pokazałem najnowszą metodę, jak generować zapisy bez tego elementu, bez strony lądowania, żeby robić to bezpośrednio na Facebooku. Wtedy ten element jest przerzucony tutaj na Facebooka, to wszystko jest ucinane i dzięki temu ta droga jest skracana, więc jeżeli nie widziałeś jeszcze drugiego materiału, to koniecznie go przejrzyj, ponieważ właśnie tą wiedzę zawiera. Tak więc mam nadzieję, że ten materiał się Tobie podoba, że się Tobie przyda przede wszystkim. Wydrukuj sobie tę infografikę, którą udostępniam Tobie pod materiałem.
Obejrzyj jeszcze raz, jeżeli za szybko to wszystko powiedziałem. Chciałem się zmieścić w 15 minutach, mam nadzieję, że mi się to udało. I to, do czego chciałem Cię serdecznie zaprosić, to już w najbliższy czwartek, teraz ten czwartek o godzinie 19 poprowadzę szkolenie na live, gdzie całą kampanię od A do Z, łącznie z tworzeniem postów, grafik, pikseli, stron itd., itd., wszystko będę robił na Twoich oczach dla mojej kampanii, na moje potrzeby z podpięciem remarketingu itd. Tak więc, jeżeli się nie zapisałeś jeszcze na to szkolenie, to kliknij też w link poniżej rezerwacja miejsca na szkolenie live. Zarezerwuj tam miejsce, ponieważ udostępniłem jeszcze dodatkowych 10 miejsc. Ile teraz zostało, nie wiem, ale kilka jeszcze na pewno zostało, a wszystkie 60 wcześniej już zostało wyprzedanych. Nie dziwię się, na pierwsze szkolenie tego typu w czerwcu też zostało wyprzedanych 100 miejsc, wtedy udostępniłem, ponieważ jest to naprawdę bardzo wartościowy content i bardzo wartościowa wiedza dla każdej osoby, która chce skutecznie się w sieci reklamować. Tak więc przejrzyj jeszcze raz, jeżeli potrzebujesz. Jeżeli nie potrzebujesz, a chcesz szybko zarezerwować miejsce, to kliknij w link poniżej, pobierz sobie infografikę i do zobaczenia na naszym szkoleniu. Pozdrawiam Ciebie serdecznie, do zobaczenia, trzymaj się, cześć.